Śmierć. Mm, przeżyła.
Danka żyje?
<laughs> To wygląda. Nie mogę.
Danka na fizjoterapię idź. Mówię ci, pa jaki zadowolony jest Stefan.
W ogóle jak on wygląda, Stefan.
Tam, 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 tam.
To jest najlepszy żółw, jakiego widziałem.
<laughs> Brawo, przestań.
Hmm?
Oh yeah, oh, oh my.
A teraz wywiad ze Stefanem.
No wywiad ze Stefanem miał być, ja gram Stefana.
Stefan?
Nie dotykaj go za tą głowę.
Stefan, jak ci?
Zajebiście, stary! Takiej laski to dawno nie miałem. <laughs>
Nie wiem.
Dawaj, Baelka, jeszcze trochę mnie pomasuj. No, pomasuj mnie jeszcze, uff.
Come on, come on.
Nie, Marcin, naprawdę go zepsułeś.
Nie zepsułem go, przysięgam, że zabrałem go Rafałowi.
Oddaj mi go.
Weź, bo ci najebie.
Zabrałem go tobie! Ty go ciągnąłeś za szyję.
Nie zostaw go, ty nie robisz tego z uczuciem. Stefan nie jest zadowolony, głupku.
Marcin, daj. Naprawdę się przejmuję tą szyją, a wy macie to w nosie.
To nie ja! No to możemy go napełnić.
I nie da się napełnić.
Da, moja babcia zawsze napełniała maskotki, jak nam się kwiatczały. Wystarczy go tutaj rozpruć.
Przestań.
Taka jest specjalna wata do maskotek. Tą watę tutaj dać i zacznie się.
Ty chcesz rozpruć Stefana?
No i zacznie taka operacja pogrubiająca.
No weź daj.